Hej, hej, witajcie na kanale God's Minion. Dziś zanurzymy się w niesamowity świat Syberii, pełen tajemnic i przygód. Jeśli materiał wam się spodoba, zostawcie po sobie łapkę i suba, żeby być na bieżąco. Zaczynamy. Hej, hej, witajcie serdecznie na kanale God's Minion. E, zdobyliśmy cenne informacje. E, chyba wiemy mniej więcej, gdzie szukać lecz, leków, więc e, zapraszamy was do oglądania i działamy dalej. Witam was serdecznie God's Minion i
Żona Miniona, cześć.
lecimy, idziemy.
Lecimy. Dobra, słuchajcie, zobaczcie. Coś jeszcze. Dobra, mamy relikwię Jukoli. Zaraz sobie obejrzymy. Pomóc? Chodzi na to, że nie. Wszystko. Ptaszki ładnie śpiewają. O, pojawił się sekator. Dobra. Ale zobaczcie, jest.
Z Hawajów.
<laughs> Ziemię z Hawajów przywieźli. Dobra, słuchajcie, jak mamy sekator, to według tej książki ta cała jeżyna, czy jak to tam było, ona rośnie właśnie na grobach, gdzie tam doznali spokoju i widzieliśmy ją na grobie właśnie Aleksieja.
Zebraliśmy ten dziennik, nie?
Tak, tak, on jest. Wydaje mi się, że tam więcej informacji będzie nam później potrzebne.
A tam jakaś ten, ta, e, coś tam jeszcze było?
No, czekaj, było. To, o, zobacz.
A, relikwa, relikwia Jukoli, no.
O, kichnęła na zdrówko.
Teraz do tych nagrobów.
Ja idę.
Nagrobków. Sekatorem pot, po, potniemy. Kaczory.
A? Mamy ziele. Ale tam było jeszcze coś, że ono ma być na... E, dobra, bierzemy to. Na łoju morsa?
Nie.
Podgrzewane robili? Ale wiecie co? Na początku, jak weszliśmy tutaj, tam był taki piecyk.
Tak, tam gdzie jest ta winda, no.
W wejściu. Gdzie jest milczący. Jeszcze raz idziemy. Tędy.
No idziemy. Dawaj, dawaj, szybciej, Katarzyna. Ratujemy Hansa.
O. A? Dobra. Idziemy sobie wajchę. Uuu.
Jeszcze. Już się zaczęło palić? Tak, dobra, pali się.
Jara się.
Dawaj te zioła.
Zupę robimy. No dobra, ale to słuchajcie, jak to odkręcimy, to musi w coś, coś wlecieć. To jest tak. Zobaczymy,
Potrzebuję czegoś.
to uruchomi. A, tu coś. Dobra.
Potrzebuję cze-
Jeszcze. O.
Potrzebuję cze-
Jeszcze coś. O, dobra, trzeba zamknąć formę.
Działać ten knop.
Jej, mamy świeczkę. To idziemy zapalić Hansowi. Słuchajcie, zapałki mamy.
Tak, trzeba to zapalić u niego. To pomoże mu.
To ma działalności uzdrawiające, to zobaczycie, jak zioło działa na zdrowie. Takie przy... Takie akurat. Eee, tu. Nie, tu. Dobra, już wiem jak. Tam od razu do tego dziada nie, niegrzecznego jest. O. Tu idziemy do celi. Idziemy do Hansa.
Dobra, a to tu musimy postawić świeczkę pewnie. Dobra.
To połóż.
Zobaczymy, czy świecz-, świeczka?
Potrzebuję.
To już wiem. W takim razie będzie ta relikwia Jukoli. Dobra, mamy świecznik. Świeczka.
Zapałki.
I palimy. Nie Hansa, tylko świeczkę.
Zobaczymy, co opowie ten cwaniaczek. Umierający Hansa. Tu proszę, uzdrowiliśmy go oparami ze świeczki.
Rury tutaj przeciekają, taka plama jest koło.
Warunki doskonałe.
Medyczna moc mamuta.
Kręci się świczka.
Szybko pomogło.
No dawaj, dawaj. Siema, Hansik. Będziemy gadać, żeby cię wypuszczali stąd. Szybko to działa, kurde.
Ej, co powiesz, jak się czujesz?
Czy wszystko w porządku, Hans?
Kate, dobrze. Tak, co ja tu robię?
Hmm, to długa historia.
Jedziemy już?
Nie, trzeba cię wypuścić stąd.
Możesz chodzić?
Hmm, chciałbym, ale... E,
Nie ruszaj się. Zaraz wymyślę, jak nas stąd wydostać.
Idziemy pogadać z tym gościem. Ej, ale byłoby fajnie, jakbyśmy mogli... Może możemy zabrać tą świeczkę, może...
<clears throat> Wysta-
Aha, wystarczy, już nie chcesz dymić.
Dawaj. Idziemy do dziada.
I wózek inwalidzki, coś pożycz gościu. Ból mu skoczy. Rości nie działały, a... O, możemy wejść.
Dawaj klucz.
Hihihi, dobra, już wiem, gdzie pójdziemy. Zdobny to jest klucz. Otwierać.
Dawaj, idziemy.
Świeczki tutaj są nie... Nie ma to jak...
Tam są te drzwi.
Tu.
A gdzie on jest w ogóle? Z nim.
No nie ma go, no. No.
Dobra.
Dobrze, że go w sumie nie ma, bo byśmy mogli zdobyć tego klucza. No dawaj.
Myśmy nie weszli tam. O, kolejny sznur do ciągania.
Hejt. Dzwonnik z Notre Dame.
Hej.
Chyba się w... Na sankach zjedziemy. No i gdzie jest ten dziad?
Nie ma go. Ale tu inni, zobacz, się zeszli. Nie ma tu nikogo, absolutnie.
A już wiem, jak stąd wyjdziemy.
<laughs> Tu jest parę zabawnych elementów i to będzie jeden z nich.
Trumną wyjedziemy. Co, co tutaj jest?
No tu z górki było.
No co, kopali dla Hansa, no to Hans z niej skorzysta.
<laughs>
Znaczy, robili dla Hansa.
Ja weźmie to, ustawi. I tak na pionie, na siedząco dwie osoby się zmieszczą.
Ta ucieczka stąd, w ogóle to zachowanie ich normalnie jak sekta jakaś.
O, oni są
Ale to trzeba Hansa zabrać, no ej!
Trochę.
stromo, ale można zjechać w dół. Dobra, to idziemy po Hans. Nic w tej dziurze nie ma, więc
To Hans z nami zjedzie, no tak, musi. Jakoś uciec trzeba.
jakoś dziadka trzeba zabrać. No biegnij, bo zaraz się zlecą znowu i będzie trzeba znowu dzwonić. Hans, jedziemy stąd.
Co takiego, Kate Walker?
Bijamy się.
Ruszajmy.
Tak, Kate Walker, musimy działać szybko.
No to się pośpiesz, a nie. O, pół godziny będzie wstawał. On jest taki mały. Podejrzewam, że ci Jukole są tacy mali jak on. O, o.
Szybko, uciekamy!
Hans.
Nie! Nie odchodź! Musisz zostać!
Oddaj, dziadu, jedziemy!
Zatrzymać ich!
Nie.
Nara. Powinna im pomachać teraz. <laughs> Juhu, jazda. Hans zadowolony.
I akurat tutaj.
<laughs>
To było coś.
To była niezła jazda, co Hans?
Tak, niezła zabawa, Kate Walker. Naprawdę.
Gadaj z nim.
No to co? Hans, możemy jechać?
Hans?
Te konie trzeba uruchomić.
Hmm?
Tam są te konie, to ja chcę zobaczyć, jak one tańczą.
No tak, faktycznie.
Hans, czy sądzisz, że możemy już kontynuować naszą podróż?
Będzie można tego zrobić.
Jest jeszcze tylko mała robótka, której nie skończyłem.
A, jednak. O konie.
Potrzebuję twojej pomocy, Kate.
Konie na sto procent.
Oczywiście. Powiedz tylko, co trzeba zrobić.
Przygotowałem nakręcane serce dla koni, ale jestem zbyt zmęczony i zbyt stary.
Mówiłem.
Czy możesz pójść do lokalu i je zainstalować, Kate?
Oczywiście, pójdę. Nie martw się o nic i odpoczywaj.
Zostaliśmy mistrzem automatyki. I tu jak jest serce? To tak duża. A, jak to się nazywa? Śrubka jakaś. Jedziemy ratować konie. Tego dziadka, który wygląda jak strugany z drewna.
O. Geppetto. Znaczy jak Pinokio.
<laughs> Pinokio. Geppetto go wystrugał.
Tak. Czasami mam wrażenie, że te dziady nas śledzą, te, te, te o, dobra.
Nie, tu, przepraszam. Zapatrzyłam się na Malkę, która gdzieś tam grzebie nogą w ziemi.
Kubka kartofli.
<laughs> Może tak, ale to ciężko będzie.
O, o!
Szybko, skacz, skacz!
Yuki!
Szybko, skacz, skacz!
A one nie chcą dać się trenować.
A jakbyś powiedział wolno skacz, skacz, to może by skoczył.
O.
Szybko, skacz, skacz! Cholera!
Śmieszne to takie.
Jazda mi z oczu, bo pójdziesz do pieca, ty pusty łbie!
Ej!
Jejku, tu wszyscy są tacy niemili.
Zwierzątek to wygląda jak szczeniaczek taki trochę.
Zobacz, jaki wpływ ma na nich ten klasztor.
No. Później pójdziemy do naszego Yukiego. Ja chcę go pomiziać.
Z nim pogadaj.
Po co? Co robić?
Chyba najpierw trzeba z nim pogadać, nie?
Może.
Witam, panie Sirkos.
Jakże zdrowie, panno Walker.
Good, danke. Chcemy jechać.
Panie Sirkos, chciałabym podziękować panu za gościnność. Wkrótce wyjeżdżamy z Romansburga.
Jaka szkoda, panno Walker, nie obejrzy pani moich rumaków w akcji. Pokaz zacznie się, jak tylko uda mi się zmusić te koniki do brykania.
A, widzisz.
Hm, może kiedy indziej.
Nie?
A więc te konie nie działają?
Poprosiłem pana Voralberga, by na nie zerknął, ale potem, jak pani widziała, miał ten straszny atak delirium, który nie <laughs> pozwolił mu dokończyć pracy.
Czemu oni to tak nazywają?
I był jakiś uzależniony.
Może pani zna się trochę na majsterkowaniu, panno Walker?
Wprawdzie daleko mi do Hansa Voralberga, ale mogę spróbować. Wiem, w czym tkwi problem z pana końmi. Brakuje im ważnej części. Spróbuję ją zainstalować, jeśli pan pozwoli, panie Sirkos.
Ach, naprawdę? Ratuje mi pani życie, panno Walker.
A to już pójdziemy naprawić. Bo o Yukiego zapytamy to.
Kiedy weszłam, wydało mi się, że był pan zły na tego dziwnego... E, psa.
Psa? Żeby to był pies. To Juki, panno Walker. Jukole udomowili je. Juki od Jukoli. Rozumie pani?
Yuki?
Proszę się nie dać zwieść wyglądem, panienko. Może podobny jest do psa, ale to z pewnością nie on. To mieszanka foki i niedźwiedzia z dużą domieszką świni, jeśli chodzi o apetyt.
Jak oni to zmieszali?
Mieszką świni.
Pan chce go nauczyć kilku sztuczek?
Proszę mi wierzyć, panno Walker, starałem się. Jak nie wiem co, ale wszelkie próby poszły na marne. Człowiek nigdy nie oswoi czegoś tak maleńkiego, jak mózg tego worka sadła. Ten zwierzak nie chce się niczego nauczyć. Jedyne, o czym myśli, to jak napchać swój brzuch.
To może jest sposób?
Dawaj o tych koniach jeszcze.
Sądzę, że uda mi się uruchomić pańskie konie, panie Sirkos.
Ma pan instrukcję obsługi?
No.
Proszę sobie nie przeszkadzać, panno Walker. Będę dozgonnie wdzięczny.
Uff.
No dobra.
Wyjeżdżam.
Szczęśliwej podróży!
Ja szczęśliwej podróży. Najpierw te konie muszę na naprawić. Oby tu nie było nic skomplikowanego.
Co ma tu? Był ten...
Nie, bo ten koń pewnie.
A, tego konia trzeba przesunąć.
A, bo to trzeba jeszcze przekręcić.
O!
Dobra, on przejeżdża tu. Próbujemy na środek. Nie da się tego... Pyk.
Ja już przed
Ciekawości. Dobra, jeden działa. Koń mechaniczny.
tego konia.
Dalej. A, dobra. Dobra, drugi działa.
Jak ty to?
Nie wiem, to byle jak zrobiłam.
Moja żona jest geniuszem. Ostatni koń. Gdzieś był schemat w ogóle.
Trzeci i czwarty, dobra. Teraz jak to uruchomić? A, dobra, bo trzeci...
Okej, bo się ruszają teraz dwa, trzeba zrobić tak, żeby się ruszały wszystkie.
Trzeba ustawić tutaj tych... Okej.
Przełącz to.
Okay. Na innego konia?
No nie, tu połóż. Teraz przekręć.
Nadal działają dwa. Chodzi na to, że dwa są ustawione. Możemy jeszcze przekręcić, żeby...
A gdzie mam, gdzie mam mieć... Musi być gdzieś jakiś schemat. Gdzie był ten schemat?
Nie wiem, ale ja zobacz w tym, w dokumentach mam tylko księgę brata Aleksieja i zwój. Od tego, od tego brata. No, na moje to wiesz, trochę na chybił trafił trzeba zrobić, bo trzeba przekręcić chyba na pierwszego konia z powrotem, bo te dwa są dobre.
No, teraz ustaw.
Ja tu środki miałem.
Tam było coś.
Drugi działa. Teraz żaden.
To, to musi tak zostać.
Niby jest ustawiony na pierwszego, nie?
Dobra. No. Spieszyć, bo kręcić.
Prawej.
Prawej wszystko. Prawej ten, lewy góry.
No i czy jak to przy...
Teraz ustaw. Tego tak jak było. Tak jak było. To tu nie było. Ustawione.
No powinno być gdzieś jakaś, jakaś
Tak jak było, kotuś ustaw. To się pierwszy.
drugi. I tu się ruszają dwa.
Ale teraz pytanie, który za który?
No właśnie, nie?
Mi się wydaje, że ten tu u góry odpowiada za pierwszego, ten tu na dole odpowiada za drugiego i teraz jeszcze trzeba ustawić te dwa pozostałe. Dawaj, dawaj, kręć.
O, trzy.
O!
Dobra, czyli tu jeszcze musimy poprzestawiać.
Tak.
Jest, dobra.
Jest!
Teraz musimy stąd wyjść, tak?
Wróć do niego chyba. Wróć do dziada.
Gościu, to działa.
Witam, panie Sir...
Co takiego?
Nie działa, no co jest?
Panie Sirkos, Hans poprosił, by...
Ha, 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 to doskonale. Będę
Wdzięczny.
Wyjeżdżam, panie Sir...
szczęśliwy.
Konie działają, panie. Próbowała na innych.
A to wszystko tak jak było.
Okej, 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 czekaj, bo na moje to się po prostu obraca. I teraz to bym zrobiła tu. O. Tu. O.
Daj na sam koniec tego konia. Przekręć to. Przekręć to, daj ko konia i teraz ustaw.
Żeby to zakrę...
To jest ostatni etap i to chyba o to chodzi.
Dobra.
No dawaj. To tak nie było.
Bo tak.
Przekręć. Działa coś.
Znaczy, przecież kopytkują wszystko. O, dobra.
Jest.
Ruszyło. Na maksa trzeba było nakręcić po prostu. Jaka szczęśliwa.
O, o.
Co się dzieje?
Gadaj tak, bo ty wiesz.
Nie, nie pamiętam tego boom.
Cię odjeżdża bez nas. O kurczaczki.
Ale to kto to zrobił? No niemożliwe, żeby odjechał Oskar bez nas. Zostawiłby nas?
Miał już dość ględzenia Kate Walker, że ma ciągle łamać zasady. Dawaj do tego, może drezynę ma. A, wow.
Teraz można.
Można, bo ciufcia przeszkadzała.
Ja akurat pamiętam.
Dobra, kochani, ale to chyba zakończymy w tym, w tym miejscu odcinek. E, dziękujemy wam, że byliście.
Żona miniona, cześć.
Hej, hej, trzymajcie się. Bogiem.